Haha, dobra, przynajmniej teraz mam jakieś lepsze miejsce startu.
O, nie! Tung, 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 sahur mnie goni!
Nie, nie tu.
Gdzie jest tung, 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 sahur?
No to...
O nie!
<laughs> Tutaj!
O, o. Hej, cześć, siemanko, ziomeczko, bardzo serdecznie w kanale dzisiaj są M T V Remboox, y, Kirsu.
O.
<laughs>
Witam.
Tak.
<clears throat> To ja.
Dziś, dzisiaj jestem, jestem Patryk Rozgwiazda, ze mną jest Skalmar.
Dziś uciekamy.
Nie pamiętam czym jakieś nazwisko.
Buenos.
A Obunoc. A, a to nie było obój, dobra, ciul. I mamy jeszcze SpongeBoba Kanciastoportego.
I'm SpongeBob!
<laughs> No, jest z nami jeszcze z tego Skalmar.
Tak.
Ok.
SpongeBob, przestań mi znowu... Nie wiem, co wymyślać.
No dobra, e, bo już jest cringe. E,
SpongeBob, no.
SpongeBob, przestań zagłuszać mój geniusz.
co dzisiaj robimy? Co dzisiaj widzi widzimy, robimy? To jak widzieliście już pewnie po, po nazwie i miniaturce, spieprzamy przed Nextbotami. Więc chłopaki, mam dużą kolekcję Nextbotów.
No to dobra.
Więc teraz tak, jaką byście, przed czym byście chcieli uciekać?
Najchętniej przed niczym.
Czyli, okej, czy niczym, tak?
Przed
No to...
No to dobra, no to uciekamy, panowie.
SpongeBobem.
Nie, no dobra, chłopaki, to...
What the? Tum, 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 sahur.
No halo, no Kirsu, no, blokujesz mnie.
Yy, yy.
<laughs>
Wyminąłem go.
No dobrze, że mnie tutaj...
No uciekaj stąd.
No Kirsu, ty sobie jaja robisz. Dobra, do widzenia, żegnam.
Dobra, uciekłem przed nim chyba.
No nie, tutaj nie ma gdzie uciekać.
Dobra, dobra, uciekłem przed nim.
Okej, widzę, że sobie poubierały.
Haha, dobra, przynajmniej teraz mam jakieś lepsze miejsce startu.
O, nie! Tung, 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 sahur mnie goni!
Nie, nie tu.
Nie, nie, nie!
Dobra, jestem na parkingu gdzieś. Jestem na parkingu gdzieś.
Nie, nawet, nawet nie chcę wiedzieć.
Tung, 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 sahur.
O nie, bo go słyszę.
No nie, ja znowu w tym samym miejscu. No nie, no was jaja bolą.
O, jestem, jestem na parkingu, o. Gdzie jest tung, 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 sahur?
No to...
O nie!
<laughs> Tutaj!
O, o.
<laughs> Tutaj!
<laughs> Okej, dude.
Można robić bazy.
Nie.
O, o, o nie!
Tung, tung, tung. O, jestem tutaj na parkingu z powrotem.
No nie, ta winda na, winda na tym piętrze nie działa.
<gasps> Ale po, poleciał.
O, widzę kogoś.
Okej.
M Remboox. Za tobą.
Co? A tu! <laughs> Siema. Chodź tu.
Ja...
Drzwi zamknięte.
<laughs> E, a gdzie jest, gdzie jest tung,
Drzwi otwarte.
M T chyba ucieka przed tym, tym, tym zachórem.
tung? <laughs> Gdzie, gdzie jest?
O no nie! Idź sobie!
Gdzie jest? O nie, on tu gdzieś biegnie. <laughs> Ja stąd idę, co nie? Ja stąd idę.
Aha, aha, bo on, on... Wy jesteście na tamtym piętrze? No dobra, to ja tam idę, idę, idę z nim.
Spadaj, paruwo.
Dobra.
A Kirsu, Kir, Kirsu już za mną nie pobiegł, widzę, okej.
A weź. Bo myślałem, że ty pobiegniesz za mną.
No to znowu tam jesteś, o.
Otwieraj te drzwi, otwieraj te drzwi, zamykaj te drzwi.
Trafiłem, trafiłem na spawna z powrotem, co nie?
Otwieraj te drzwi, zamykaj te drzwi, to się zdecyduj w końcu. Dobra, gdzie on jest?
Uff, zostaw mnie.
Gdzie jest ten kawał drewna?
No nie wiem, gdzie on jest, ale nie chcę wiedzieć.
Gdzie jest ten kawał drewna?
Chyba mnie, chyba, chyba mnie zgubił, panowie. No to Ki- Kirsu, mam miejsce.
Ogólnie...
Po, dawaj, chowamy się.
Tung tung sahur, no soy normal. Mira crocodilo se va.
Tutaj.
Nie, nie!
Nie czekaj. Tutaj.
Tutaj. Ja idę tu.
Tung, tung, sahur mnie goni.
A tu w rogu.
Gdzie jesteście?
Tung, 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 sahur.
Cicho, Kirsu.
Gdzie jesteście?
A nie, nie, nie wybiegaj tak.
W parkingu.
Na parkingu?
No.
Chyba mnie tung, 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 sahur przecież chyba dogoni, wiecie?
W garażach.
W, w garażach? What?
No. W garażu jak, jakimś.
No nie no, Kirsu, nie wygaduj miejsca, no.
Mydłami.
Gdzie?
W jajcach.
Opowiem ci to, co dokładnie teraz widzimy.
No ja widzę ścianę.
A ja widzę podłogę.
Lampa.
Nie! Tung, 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 sahur! Błagam, nie! Tung, tung, tung! Tung, tung, sahur, błagam. Ah! Tung, tung, tung.
A Remboox cię zabił?
No, zabił mnie jeszcze, nie widzieliście tego?
Nie.
Widziałem.
Tung, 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 sahur.
A ja nie. Ej, ty przestań być za mną.
No dobra, no to ja... A, no, no wpuść mnie tu.
A dobra, teraz już możesz biec za mną.
Tung, tung, sahur.
A co on za boxem pobiegł?
Nie wiem.
Nie, za mną.
A.
Siema.
Kirsu.
Um.
Zabijecie. W grze.
E, <laughs> o, dobra, okej.
Ty, bo go słyszę ciągle. Gdzie on jest?
Ja go nie słyszę. Chyba jesteśmy bezpieczni, wiesz?
No już też nie. Chyba, chyba go zgubiliśmy już.
Tung, tung.
Albo za Remboxem pobiegł.
Tak trochę nudno z jednym N P C-tem, co nie? Znaczy Nextbotem.
Cio?
<laughs>
Trzeba... On chyba nas zgubi trochę za szybko, wiesz?
Jakieś otwieranie drzwi. O, nie!
Siemanko, witam w mojej kuchni.
Tung, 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 sahur mnie goni! Błagam, nie, tung, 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 sahur. Błagam cię. O, <laughs> siema, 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 siema.
Żegnam.
Chodź tu, chodź tu.
O, dziękuję.
Kurde.
Dobra, moment.
Widzę jak...
Dobra, to jak ktoś mnie z, jak ktoś mnie z was zauważy, to chyba strzelajcie do czego to będzie reference.
Sie, siema. Y.
Nie chcąc shifta odpaliłem.
O, ona. Nie, ty paruwo detta.
Witam.
I w jakiejś kuchni jestem drewnianej.
O. A, drewnianej.
Obok schodów.
Kirstu, czy ty tego arbuza robisz?
Eee, cicho.
Czek czekaj, drewniana kuchnia?
Okej. Okay.
Tak jakby. Po prostu jest jakaś, nie wiem. Nie wiem, czy to lodów... Nie, to chyba nie lodówka. Nie wiem, po prostu jakieś... Y, o.
Siema. Ja.
Jak myślisz, dlaczego to reference?
Nie wiem.
Panowie, mam bardzo złe wieści, właśnie dotknąłem.
A do Waldka i tego?
No Kleiner i Arbuz.
Aha, do...
<laughs>
Dobra, dawaj, zmienia się w tego z powrotem.
Wiem, wiem, moment.
Gorzej będzie jak tu gdzieś...
Albo nie, czekaj, nie będę już z kalmarem.
<laughs> Jak to wygląda?
Czekaj, da się zamknąć tą bramę?
Gorzej będzie, <laughs> gorzej będzie, jak ktoś, jak tu, jak tu przybiegnie ty. Nie, Jezu, ty głupku! O nie, to...
Przynajmniej nie przez Tung Sahura.
<laughs> Tung, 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 sahur. Najgorzej będzie, jak on mnie znajdzie.
Zapomniałem, że tu są te schody.
<laughs> Pamiętam, jak kiedyś graliśmy w tego, jak tu jakiś czas Marder gonił jako ten animatroniki. Wtedy w każdy chyba w trójkę spadliśmy do tych schodów.
Ano. Ja kiedyś pamiętam, że chciałem tą mapę wykorzystać i...
Nie, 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 tung, tung, sahur, tung, tung, sahur. Ej, dobra, on tu nie wbiegnie.
Nie, tu, tutaj, tutaj się
Ej, on tu nie, ej, dobra, on tu nie wbiegnie.
Kiedyś pamiętam, że chciałem ten spadek wykorzystać jako wejście do Backrooms w jakiejś serii, ale nie wykorzystałem.
Ej, pomocy, bo tung, tung, sahur. E, nie, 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 nie. Uspokój się, uspokój się, spokojnie, spokojnie. On, on mnie okrąża, on mnie okrąża.
Fajnie.
Nie! O. Jak pobiegł po prostu do przodu.
Co ty, co ty robisz sound efekty z C S A?
<laughs>
Emptym, gdzie jesteś?
Tutaj.
Co widzisz przed sobą?
Gdzie wy, gdzie, gdzie, gdzie wy jesteście?
Ścianę.
Bo widzę Tung Tung Sahura.
Ścianę?
Ej, no dobra, to...
Chyba jestem blisko, bo... O! Tung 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 sahur.
To gdzie ty jesteś, Kirsu?
O, siema. <laughs> Za tobą.
Błagam cię, biegnij, <laughs> błagam cię, biegnij. Wiesz, gdzie jestem tym może?
Nie. Wiem, że widzi ścianę.
What? <laughs> Do za typ informacji, jest to jasno, uciekam.
Emptym mi powiedział, że widzi ścianę. Chyba jestem blisko, bo też widzę ścianę.
<laughs> Ja też widzę ścianę.
No to chyba wszyscy jesteśmy nie, niedaleko siebie.
Ha! Teraz, teraz mnie nie dorwie. Kurna. Dorwie mnie jednak chyba.
O, o, o.
Nie! Ten parówczaku mnie przez drzwi przechodzić, no. Why? To nie ma sensu.
O nie, to no to, że on tu ci pewnie teraz będzie biec do mnie, tak?
Nie.
Ej, no dobra, weźcie się nie chowajcie też.
Ło! Ło, no jedź!
Okej, okay, gdzie?
Uuu, uuu, panowie, mam mały problem.
Zrespił mi jeszcze jednego Nextbota. Nie, nie po nich.
Uuu.
O, widzę! E, kto tam biegł? Gdzie był?
Jestem w sraczu teraz, dobra.
W jakim sraczu? Opisz dokładne, opisz dokładny wygląd tego sracza.
E, no jest taki biały i tam takie brązowe coś było w środku, co nie?
Ty, a ja nie...
O, winda jest.
Czekaj!
O, winda!
M T F?
Jadę do góry.
Jadę do góry, ale ta winda była na górze.
Ja też jestem w straczu i coś się chyba tu nie ma.
Na dole.
No czekaj, jak ty jesteś w no to czekaj, ja się tam wracam.
O, wróciłem na miejsce, w którym odcinek zaczynaliśmy. Wróciłem do miejsca, w którym odcinek zaczynaliśmy.
Nieźle.
Witam.
Siema, <laughs> SpongeBob. Chowamy się do stracza?
Bo to co, on jest tutaj na dole?
Właśnie nie wiem, gdzie on jest, wiesz?
A ty czemu tego nie nagrywasz?
A ty to nagrywasz Kirsu w końcu, czy nie?
Nawet nie wiem.
No.
A, dobra. Dobra, wiecie co? Ja już usunę Tung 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 Sahura. Postawię tutaj spawna, więc możesz Kirsu się killnąć.
Siema widzowie, jestem G-Man. To są G-many.
Siema, jestem G-Man, a to jest G-Man, to też jest G-Man. E, jesteśmy G-Manami, nazywam się <laughs> G G G.
Jesteśmy biali.
E, ej, ej.
<laughs>
Dobra.
Sorry.
Dobra, e, jesteśmy G-Manami.
Też bym się tak głośno zaśmiał, ale mnie gardło boli.
Jest... Ciekawe dlaczego. E, jesteśmy G-Manami i z obecnie... <laughs> Obecnie...
<laughs>
Obecnie...
Dziadek pod biurkiem. <laughs>
Obecnie go nie będzie gonić za nami Gabe Newell i Monster biały. E, więc co mogę ty powiedzieć? E, ja wyło-, ja od-, os-, y, e, e, e.
Gaben kiedy Half trzy.
Kiksu, co zrobiłeś? Ty debil. Ty debilu!
No i łatwo. Pobiegł za wami, a ja tu uciekam.
Nie! Nie! On pobiegł za mną, pobiegł za mną.
No ja też, ja też sobie uciekam, Kiksu, wiesz?
O, ja idę do stracza.
Ej, pomóżcie mi, pomóżcie mi.
Czy to jest damski czy męski?
A jak ty idziesz do sraca... Sraca. Jak ty idziesz do sracza, no to ja też.
Stracza.
Bepis. No dobra, no to panowie do windy zapraszam.
Czekaj!
O!
O!
E,
Monster! Ała.
Dobra, panowie, mam zawieźć.
Monster. <laughs> Um. <laughs> Okej. Okay. To najdalej odejść.
Jak M T wystrzeliło.
No co za paruwa.
No. Mogę?
<laughs> Nie, nie może.
Tu nic.
<laughs> Tu nic nie ma. Ej, wiecie co?
Serio?
Tylko, że, tylko, że trzeba było
Czekaj, czekaj, chodźcie, czekajcie,
A to jak tym?
najpierw rozgrywkę ro- zrobić.
czekajcie, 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 cofnąłem ich. Skoro...
Czego?
What? Witam. E, widzą. <laughs> Ogólnie ja mam taki problem, ponieważ chłopaki psy... Nie mamy tutaj mojej wejścia, dobra, to co, to każdy jest gotowy?
No.
E, no, tak.
Dobra.
Mm.
Biegnij! Biegnij! Biegnij!
Biegnij, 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 biegnij.
Ej! King Von mnie zabił.
Biegnij, M-tym.
King Von, a byłem twoim fanem.
King Von timed out Kirsu.
M-tym biegnij, M-tym biegnij, M-tym biegnij. M-tym biegnij, M-tym biegnij. Nie zamykaj drzwi celowo.
No ty debil!
Nie zamykaj drzwi.
Nie. Coś mnie goni. Mm.
M-tym, błagam cię, biegnij. Biegnij ile sił w dupie.
A, a ja będę chodził i co teraz?
Już nie biegnę. Co?
Skibidi. Tyle, ile maszyna dała. Windą lecimy?
Nie.
O cholera. Bie biegnie ktoś?
Chyba nie. Jeszcze nie. Chyba jesteśmy, chyba bezpieczni jesteśmy, wiesz?
Za mną biegną.
No, chyba tak. To poczekajmy w sumie. Może, może Kirsu akurat będzie przybie może przybiegnie.
Szybko, poje-, szybko wejdźcie do windy i pojedźcie do góry, no.
U ciebie było. No to, no to...
Szybciej. Szybciej! Remboox, siadaj do windy i ty, ty.
O!
Dobra, jestem. E, aha.
Eee, no to cóż.
Dobra jestem.
Uciekam.
<laughs>
Chyba tak. No to ja uciekam.
E, nie, po, nie polecam. E, nie polecam też. E, mówiąc.
Mm, no tak.
Dobra, on pobiegł za M-tym Teraz człowiek w inną stronę.
Przynajmniej ja byłem bezpieczny.
I Kirsu, który miał...
Na windzie.
Siema.
Tam nic nie ma.
Oj.
Tu jest King Von.
Oj.
Ej, bo mnie goni!
A wiesz, że nas też goni? Zbyta Septymfa? Oj.
Polecam. Chyba ich zamknąłem, wiesz?
No, chodźmy, chodźmy.
Nie ma. E, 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 no Kirsu, co ty robisz?
O, siema. O. Uciekam. Nie. Nie. Nie! E, w tym ty zdrajco, ty Judaszu jeden.
Eee, Kirsu?
No panowie, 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 zapraszam, panowie, zapraszam, panowie, zapraszam.
Gdzie?
Gdzie?
No.
Dobra, ja ich na szybko spróbuję zamknąć.
Gdzie? Ale oni i tak we...
To jest moja szansa!
Nie wiem, który tam wbiegł.
O, tam jest M-tym, tam jest M-tym, M-tym, chodź tu.
Ja tam windą jadę.
Szybko, szybko, szybko.
Nie, nie jadę windą.
Dobra, bo jestem znowu w tej kuchni.
Nie jadę windą.
Jestem znowu w kuchni.
E, utknąłem, utknąłem pod windą.
A, no dobra, no to wy tam pozdrawiam.
E, ja utknąłem pod windą na przykład.
A jestem w kuchni. Co to jest?
O, jar? Kojarzę taki filmik.
Może poczekaj, może poczekajmy tutaj na chwilę.
Dobra, to wita...
Chyba, chyba jesteśmy
Siemano, witam w
Nie,
bezpieczni, tak szczerze, bo ja
mojej
uciekaj,
to nie...
kuchni.
uciekaj, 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 debilu.
Mm. O, ej, chwila, bo tam byłem bezpieczny. Dobra, chyba nas nie gonią.
No.
Dobra, gonią nas.
Serio? Go gonią?
No panowie, to ja... Pan, panowie, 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 panowie. Do widzenia.
Nie.
Kirsu, Kirsu, otwieraj to.
Zamykaj.
Szybko! A on tutaj też wszedł.
Wszedł tu chyba. O nie, o nie. I'm dead.
Panowie. Pozdrawiam.
Nie.
A to Remboxa goni, no to dlatego go słyszymy.
Au.
Nie polecam, nie polecam, nie polecam, nie polecam.
No.
Ciulu.
Sorry. To przyzwyczajenie.
Yy...
Zapraszam.
Okej.
To się nie otwiera.
Remboox kiedy Syberia?
Okay. E, właśnie myślałem nad tym, ale... Nawet mam miniaturkę do pierwszego odcinka. Już, już, już usunąłem Nextboty, ja już tu będę kończył, więc nie wiem, czy ktoś tu się zbierze, czy nie.
Ja, ja w końcu nie wiem. Czekaj, idę.
Zbi- Zbiornik...
Jestem.
E, nie powiem
E,
Zbiornik piwa.
czego.
powiem tak, e, dziękuję bardzo za oglądanie, bo z Kirsu i emptymf.
Czekaj, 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 nie kończ jeszcze, poczekaj, szukam czegoś. O, dobra.
Jeżeli odcinek wam się podobał, to tego, to, to lajkujcie i wpadajcie do kanału do chłopaków.
Gdzie wy jesteście? Piwo!
Chcecie piwo?
E, i co, siemano.
Tak.